Witam Was bardzo serdecznie. Tutaj jest ten piękny zamek w Hesji. Chciałam Wam pokazać również ten zamek, zaprosić Was na parę minut. Pokażę Wam właśnie ten piękny zamek w Hesji. I to jest zamek w Braunfels. I już idę na ten zamek. tysiąc dwieście czterdzieści sześć. Ja, ja pytam. Oczywiście to nie jest jak Kraków albo Schloss w ten zamek w Londynie. Też jest piękny, duży, ale też jest coś fajnego. Takie toalety męsko-damskie. Oczywiście bardzo fajne, przyjemne miasteczko. Mam dalej jeszcze mit maskę. Z maską trzeba wchodzić. To my podziękujemy. A więc tutaj wchodzimy już na ten dwór, można powiedzieć. Oczywiście można wejść z różnych stron. Tutaj można kupić sobie również bilety do zamku, jakby ktoś chciał sobie zwiedzić w środku. Droga krzyżowa, proszę zobaczyć. Pokażę wam ze środka troszeczkę.
Jaka stara budowla. Widać. Pisze tysiąc dwieście zbudowane albo wykończone, a jak długo budowane też nie wiadomo, kiedy zaczęto. A tutaj jest rodzinne muzeum. Można również odwiedzić. Nie wiem, czy otwarte. Same kamienie. I tutaj wyjście również z tego zamku na miasto z drugiej strony. I proszę zobaczyć, tutaj już jest wyjście i oczywiście brama. Jak się zamknie, to już wejść nie można będzie na pewno. Ale czy ona się zamyka? Nie wiadomo. Czy ona działa, funkcjonuje? I teraz Wam się odwrócę w drugą stronę i pokażę Wam właśnie, jak to wygląda w drugą stronę. Boczne wejście na zamek, na górę. I to idzie dalej w dół. Następna brama. Doszłam do tej dużej bramy. Doszłam do tej dużej bramy. Tutaj jest również część jeszcze tego zamku. A tutaj właśnie już wyszłam z tego zamku.
I tutaj już można sobie coś zjeść, albo wypić, albo dalej zwiedzać stare miasto. I teraz wam pokażę troszeczkę tego miasteczka z dołu. A tam z tyłu jest zamek. A tam z tyłu, proszę zobaczyć, jest pomiędzy tymi domami ten zamek. Obchodzę teraz ten szlos czy zamek naokoło. I teraz wam tutaj pokażę z góry, właśnie w dole, jak ładnie w oddali widać miasto. I teraz od dołu do góry znowu, z drugiej strony ten zamek wam. Te piękne okolice, proszę zobaczyć, góry wyższe, mniejsze. Tam chyba widać czubek szpitala, klinika. Tu ludzie po operacjach, jak wspomniałam, przyjeżdżają na kurację. I zaczyna deszczyk padać. Zobaczcie, kropelki lecą. I w sumie proszę zobaczyć, jestem znowu w tym samym miejscu tego zamku. A więc prawie dwie godziny zeszło mi. Oczywiście z lodem. Um, naprawdę jest bardzo ładnie. Zamek jest bardzo, bardzo ciekawy. I dlatego zapraszam Was bardzo chętnie na te parę minut spędzonych ze mną um, przy tym zamku, czy z tym zamkiem również. Dlatego pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam do następnego filmiku. Tam jest kawiarnia z pysznymi tortami. Siadam teraz i już zamawiamy sobie coś. Oczywiście babcia zgłodniała i sobie zamówiła już spaghetti, ale lody. Mm. Pyszne.